Arkadiusz Michlewicz, moim gościem jest Dariusz Skrzypek, założyciel Polskiej Akademii Osteopatii, OSTEON. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana.
Proszę powiedzieć, co kryje się pod nazwą Polska Akademia Osteopatii?
Polska Akademia Osteopatii, jak sama nazwa wskazuje, jest uczelnią. Na razie jest to uczelnia prywatna, która ma na celu nauczanie nowego zawodu w Polsce, na rynku polskim, jakim jest osteopatia.
Jak wygląda popularność waszej akademii? Jesteście znani w Polsce, za granicą? Jak to jest?
Nasza akademia siłą rzeczy jest znana w Polsce, dlatego że była pierwszą akademią tego typu w naszym kraju. Założyliśmy tę szkołę już ponad dwanaście lat temu i z powodzeniem przyjmujemy kolejnych studentów i kształcimy ich, aby zostali pełnoprawnymi osteopatami.
Z tego, co mi wiadomo, macie wykładowców nie z Polski, a z zagranicy. Prawda czy fałsz?
Prawda, oczywiście, że prawda. Nasi wykładowcy od samego początku współpracowaliśmy z Sutherland College of Osteopathic Medicine. Jest to bardzo znana i uznana szkoła w Europie. I nasi wykładowcy właściwie przyjeżdżając do Polski i ucząc osteopatii byli pionierami tego zawodu w naszym kraju. Także uczyli studentów naszych, Polaków, osteopatii, jaka jest znana w Europie Zachodniej.
Czy duże jest zainteresowanie Akademią Osteopatii? Czy dużo osób chce studiować na Akademii?
Dużo osób chciałoby studiować.
Chciałbym.
Chciałoby studiować dużo osób na, na akademii, natomiast są przeszkody, chociażby finansowe. Nie wszystkich stać na tego typu studia i nie wszystkich stać też na poświęcenie i zaangażowanie pięciu lat swojego życia na studiowanie, wiedząc, że są to studia podyplomowe. Żeby być studentem Akademii Osteopatii, trzeba być albo fizjoterapeutą z tytułem magistra, albo lekarzem medycyny.
Jestem już po ukończeniu Akademii. Łatwo jest ze znalezieniem pracy?
Pracę, pracy się nie szuka po znalezieniu akademii. Pracę się już prowadzi w momencie, kiedy się jest studentem osteopatii. Nie wyobrażam sobie, aby student czy słuchacz Akademii Osteopatii nie pracował w tym samym czasie, kiedy pobiera naukę, ponieważ jest to praca oparta na praktyce, więc on musi w momencie, kiedy przyjmuje pewne wiadomości, żeby też mógł je aplikować praktycznie. Taka praca, zazwyczaj jest to w gabinetach prywatnych, jest w formie samozatrudnienia, także się nie szuka pracy. Po prostu się otwiera swój gabinet i się praktykuje.
Czy rozumiem, że to jest jakby Rozszerzanie swoich własnych umiejętności, ukończenie Akademii Osteopatii.
Ukończenie akademii jest pogłębieniem wiedzy i zdobyciem nowego zawodu. Taki zawód do tej pory w Polsce nie istniał, istnieje dopiero od kilku lat. Natomiast bazą, żeby być osteopatą, jest ukończone studia z fizjoterapii albo medycyny,
Trzeba być po A W F-ie.
albo po Akademii Medycznej.
Jeśli akademia, to musi być baza dydaktyczna. Gdzie szkolicie studentów, uczycie, wykładacie?
Od samego początku naszym miejscem, takim głównym miejscem, gdzie prowadzimy szkolenia, jest C K R w Konstancinie, pod Warszawą. Natomiast prowadzimy też zajęcia w Bydgoszczy i w Poznaniu.
A czy zamierzacie rozwijać się i wybudować swoje centrum szkoleń, oddziały akademii w Polsce, a może nawet za granicą? Jak to jest?
Od tego roku planujemy założyć filię we Wrocławiu, po to, żeby studenci, którzy są z tamtych rejonów, nie musieli przyjeżdżać do Warszawy, a mogli pobierać nauki blisko swojego miejsca zamieszkania.
Skąd w ogóle zrodził się pomysł na otworzenie Akademii Osteopatii w Polsce?
Pomysł się rodzi tam, gdzie jest jakaś luka. W Polsce osteopatia, w momencie, kiedy ja skończyłem osteopatię we Francji i w Belgii, w ogóle nie istniała. Będąc jeszcze studentem, założyłem sobie, że jak tylko skończę szkołę, zdobędę trochę doświadczenia, założę szkołę osteopatii i to się udało. Udało mi się zaprzyjaźnić z wieloma wykładowcami w macierzystej uczelni i dzięki temu udało mi się ich ściągnąć do Polski po to, żebyśmy mogli wypromować osteopatię na naszym rynku.
No właśnie, żeby uczelnia sprawnie funkcjonowała, potrzebni są dobrzy fachowcy. Skąd oni w ogóle są wszyscy?
Nasi nauczyciele to są wieloletni pedagodzy i wieloletni praktycy osteopaci. Oni pobierali nauki bezpośrednio w Stanach Zjednoczonych albo w Anglii. Następnie założyli swoją szkołę we Francji i w Belgii.
Jest pan praktykiem i ocenia to zapotrzebowanie na osteopatów. Jak sytuacja wygląda na polskim rynku?
Coraz bardziej społeczeństwo jest świadome tego, kim jest osteopata i w czym osteopatia może im pomóc. dziesięć lat temu, kiedy zakładaliśmy szkołę, o osteopatii niewiele osób wiedziało i zazwyczaj kojarzyło osteopatię jako patologię kości. Natomiast nikt nie wiedział, że osteopatia jest to metoda, metoda leczenia. Wcześniej jeszcze przez piętnaście lat byłem jedynym osteopatą dyplomowanym w Polsce. To też wydaje się mało prawdopodobne i dziwne, że tylko jeden człowiek wykonuje jakiś zawód w danym kraju i to przez tak długi okres czasu. Tak się złożyło, że, że byłem tym jedynym osteopatą.
Natomiast po otworzeniu akademii i kiedy pierwsi dyplomowani osteopaci opuścili nasze, nasze mury, tych osteopatów zaczęło przybywać. Powstały też inne szkoły, które też mają swoich absolwentów. Natomiast mogę tylko powiedzieć, że zapotrzebowanie na osteopatów ciągle rośnie, ponieważ rośnie też świadomość w społeczeństwie, że osteopatia odgrywa ważną rolę w ochronie zdrowia.
Czy wśród wykładowców Akademii, waszej Akademii są jakieś znane nazwiska?
No, mamy przede wszystkim znane nazwiska. Nasi wykładowcy to są osoby, które mają trzydziestoletnie doświadczenie, ponad trzydziestoletni staż jako praktycy osteopatii i są to osoby, które uczestniczyły w europejskim tworzeniu zawodu osteopaty. Także są to nazwiska bardzo znane, chociażby Yves Lepers, Thierry Collot, Jean-Jacques Debru, to są osobistości znane i uznane w świecie osteopatycznym.
To jeszcze tak na koniec, dlaczego warto studiować osteopatię? Gdyby Pan chciał zachęcić innych do przyjścia na Waszą uczelnię.
Przede wszystkim osteopatia rozwija każdego terapeutę jako człowieka. Osteopatia wzbogaca jego warsztat i osteopatia pozwala w pełni realizować swoje marzenia i pomagać ludziom. Dlatego warto studiować osteopatię.
Dziękuję bardzo.
Proszę.